Noż kurwa. Co może być trudnego w zapierdoleniu całej watachy?
From the top to the bottom, At the core,
From the top I stop.
Patrz, Kaczyński leci. E chyba się nie nabrały.
The memory won't escape me.
But why should I care?
From the top to the bottom, At the core I've forgotten.
From the top I stop. In the middle of my thoughts, The picture's there.
Taking thought for my safety. The memory won't escape me.
But why should I care? There's a place so dark you can't see the end. Skies cocked back, shocked at which can't defend. The rain then sends dripping acidic questions forcefully. The power of suggestion. Then with the eyes shut, looking through the rust and rotten dust, a small spot of light floods the floor and pours over the rusted world of pretend. And the eyes.
Mam ogórki. O, gazeta. Ale czemu jest cała biała? E wolę tego nie wiedzieć. Podaj mi tylko jeden powód, dla którego nie miałbym wsadzić ci miecza w dupę. E. No bo ten. Dzisiaj jest wtorek. No to masz szczęście, bo mnie przekonałeś. Szła dzieweczka do laseczka do zielonego łocho, do zielonego łocho, a tam wrzód chciał dzieweczkę spytać się, spytać się gdzie jest zoołocho. Dalszej wersji wolę sobie nie śpiewać, co wróciłeś z morderczej wyprawy od walonego pana Czarnucha. Je white power. E nie wiem czy wiesz, ale ty jesteś czarny. Przecież to niemożliwe, bo moi rodzice byli biali. A adoptowany nie jestem. A to ci dopiero zagadka. No to masz te ogórki czy nie? Tak, ale może w nich być. A zresztą nieważne. Udław się. Coś mówiłeś? Nie, nic. Pein. Udowodniłeś, że jesteś godny bycia strażnikiem, przez swoją wytrwałość i odwagę. Co ty pierdolisz? Eee. Idź do Fruta i odbierz od niego zbroję. La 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 la, bum cyk cyk, bum cyk cyk, bum cyk cyk, la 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 la, bum cyk cyk, bum cyk cyk, bum cyk cyk, la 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 la, chyba coś mi te podśpiewanie nie wychodzi. Dzień dobry. Turem mówił, że masz dla mnie zbroję. Masz i spierdalaj. Hehe. Całkiem miły gość. Bym zapomniał. Frut, zrobisz mi taką kosę, że nawet kosynier mi nie podskoczy? No spoko, ale nie za darmo. No i spierdalaj, ten człowiek naprawdę mi imponuje.
No i tu zaczyna się bariera zero.
It starts with
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The
Ja nie mogę, ale fuks.
real. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside and
O ja pierdolę. Czy pan ma na imię Zbyszek? E, nie. A no to przepraszam.